Czy wy słyszycie tą muzykę? Bo ja mam tutaj po prostu koncert na żywo. Mam nadzieję, że to słyszycie jakby. Ale mam przebitkę teraz. Czekaj, weź to, bo ja nagrywam niebo. W Krakowie jesteśmy.
To tak akurat słabo.
Ale jajka, co nie?
Nie było nic w zakazach, że nie możesz. A ten pan cię tak otworzy, on tak. Taka też.
Mimo że mam nie wiem ile czasu. A, 15 minut na wyszykowanie się, w sensie na skincare. Czy czekajcie, ile ja minut do autobusu? 40 to nie jest niby dużo, ale to nie jest w ogóle dużo, bo ja wiem, ja to odczuwam, to nie jest w ogóle dużo, bo jest 15 do 8 i jeszcze mam chwilę po... Nieważne. Nie odpuszczę kawy. Nie odpuszczę. 40 minut mam. Nie odpuszczę kawy, ponieważ to sprawia mi szczęście i to rozpocznie, jak ja tak rozpocznę poranek, będzie później tak. Więc ja nie odpuszczę romantyzacji jesieni, nie odpuszczę korzystania z tu i teraz, ponieważ bardzo o tym teraz zapominam i się w tym gubię. Także mamy mleko. Zdjęłam w ogóle wczoraj paznokcie, kochani, i są tak masakrycznie pomalowane one, ale to nic, bo już nie mogłam wytrzymać. Miałam takie odrosty, a trzymałam do swojej 18, więc sobie wszystkie spróbowałam. Dajemy mleko migdałowe. Będziemy robić piankę w takiej fajnej szklaneczce. To jest, ona też jest taka trochę jesienna, ten turkus jest taki jesienny, no kochani, no co nie? Dajemy teraz espresso, szocik espresso. Widzicie? Widzicie? To są realia. To są realia. To jestem właśnie ja. Czuję się jak ta kropka. To jest moje zdrowie psychiczne, kiedy matematyka. Estetyk ujęcie. Estetyk. Estetyk. Wiecie, filmowe ujęcie, kochani, moim palcem. Kochani, napatrzyliśmy się? To pijemy. A mi się ręka trzyma. O.
Tak, to ja mogę teraz jechać do szkoły. Nie, łyżeczki. Yummy! Ladies and gentlemen, witam ponownie w mojej kuchni. Tak. Dobra, i tak się za chwilę przebieram, ale coś tutaj jest z tą bluzką, tak że ona tak... Witam Was, moi kochani. Będziemy mieli bardzo interesujący sobotni wieczór, ponieważ jadę na takie mini spotkanie, taką mini party, żeby zobaczyć film. Film, taką malutką premierę dla nas, dla osób, które występowały w tej filmie. Czyli taka przedpremierowa impreza filmu, w którym występowałam jako statystka. Jestem po prostu taka, taka wdzięczna za to i jestem mega podekscytowana. I zabiorę się właśnie z koleżanką. Będziemy robić babeczki. Mam nadzieję, że one się zdążą upiec, bo jest godzina prawie, że 18... Nie, chwila, która jest godzina? 17:34, więc nie wiem, ale może jak zrobię w Thermomixie, będzie szybciej. Zrobię z cukrem, a nie z ksylitolem, ani innym jakby może bardziej, nie wiem, wartościowym dla organizmu składnikiem, ponieważ musiałabym wtedy nie może posiedzieć, ale zrobić zamiennik jakichś składników, żeby one jakby były takie idealnie zbalansowane, a chcę, żeby one po prostu wyszły dobre i takie swojskie, więc dodam już normalny cukier, ale czasami też można, bo jakby wszystko jest dla ludzi i wszystko można z umiarem. Dosłownie są takie zacieki na piekarniku, bo często się go używa. Dosłownie co drugi dzień, codziennie się coś piecze, ale no tam się pakują. Jestem tak chaotycznie wszystko robię, bo już mam mało czasu, także mam nadzieję, że one w ogóle wyrosną. Nalałam je do samego czubka, bo chciałam zużyć całą masę. Jeju, kochani! One wyszły tak piękne, że ja aż nie dowierzam. Mam czyste ręce. Patrzcie, jedne są mniejsze, drugie większe. Większość z tych potężniejszych, ale patrzcie, jaka ta na przykład jest wielka i jak ona jest pulchna i wielka. Po prostu one wyszły tak pięknie. Mam nadzieję, że są równie smaczne. A! Ogarnięta, szybciutko, mega szybko się ogarnęłam. To jest mój outfit. Jestem z niego bardzo zadowolona. Nałożyłam sobie jeszcze odżywkę na włosy i się bardziej zloczkowały. Tak, proszę bardzo, taki sweterek na jedno ramię albo No ogólnie gołe ramiona. Pod takie sweterki w ogóle takie grube i duże zakłada się mega, mega ciężko dobrać jakiś zewnętrzną odzież. Mega... O Jezu, maluszka! Maluszka! Mega ciężko jest dobrać jakąś zewnętrzną jakby odzież, coś na wierzch. Tak, spodnie te same i mam półbuty czarne. Tak się to prezentuje.
I była stewardesą. A specjalną randkę pojechaliśmy motocyklem.
Kawa z cynamonem i z mlekiem migdałowym again.
Wyglądasz pięknie. Gotowa na przygodę?
Baby, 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 baby.
Tak, jesteśmy gotowe na przygodę.
A więc ja mam dzisiaj imieniny i ja nie obchodzę, Boże mówię, ja, kali jeść, kali pić, nie obchodzę imienin, ale tak mi jakoś nabrałam takiej refleksji, że zawsze w życiu gonimy za czymś i czekamy na coś i ekscytujemy się przyszłością albo tym, co się już stało i nie skupiamy się na tym, co jest tu i teraz, a później narzekamy, że czas tak szybko leci i to między innymi dlatego, że nie jesteśmy obecni w teraźniejszości. I miałam w cateringu sernik czereśniowy z wiórkami mlecznej czekolady. A! Uznałam, że wbiję sobie w niego świeczuszkę i zdmuchnę, oj, światło, moją imieninową świeczkę. I to użyłam sobie do tego jogurt i jabłko <laughs> i po prostu aesthetic, nie ma światła. Girl dinner. Nie powiem życzenia, bo nie można. Pomocy! Mam włos w serniku! Piękne, po prostu cudowny smak. Good morning.
Ja jestem już tak bardzo nostalgiczna. I kocham to w sobie. Dzisiaj jest mój ostatni niepełnoletni poniedziałek. I będę się z tego cieszyła.
Jesień, jesień, dzika jesień. Kupiłam sobie taki naszyjnik, wisiorek w lumpeksie. Dałam za niego 9 zł. Trochę boli, ale jest piękny. I mam nadzieję, że będzie mi służył. Myślałam, że będzie tańszy, ale już uznałam, że dobra, kupię sobie taki, nie wiem, imieninowy prezent. Chociaż mi będzie służył i będzie, mam nadzieję, że nie zardzewieje.
Jestem taka zmęczona, a nie zrobiłam nic z lekcji, w ogóle nie zrobiłam nic. Ale nawet nie miałam kiedy dzisiaj od razu ze szkoły pojechałam do mojego ośrodka szkoleniowego z prawa jazdy i bo później pojechałam od razu na moją salkę osiemnastkową, bo moja osiemnastka jest w tą sobotę. To są moje ostatnie dni niepełnoletności. Ale byłam tam 3 godziny, bo tam ogarniałyśmy wszystko z paniami już. Przyjechałam do domu tak około 18. Zjadłam, bo nie jadłam tak długo. W sensie po prostu nie miałam wiecie kiedy, tylko sobie opchnęłam chyba pół jabłka w trakcie tego. I nie mam ani trochę siły. Teraz pokazuję wam rzeczywistość, bo chcę, żebyście to widzieli dosłownie. Jest godzina 21. Ja nie wiem, kiedy to minęło tej 18. Zanim zjadłam, zanim jeszcze pogadałam, wysłałam winetki do grafa, także to wszystko zajmuje i jestem świadoma, że to ogarniam, ale dosłownie ja nie wiem. Dobrze, że mam jutro mało lekcji.
Lecę na zajęcia.
Dzień dobry, kochani, robi mi się kawa w tle, ale <laughs> jak ja pokazałam palcem, tutaj jakbyście nie wiedzieli, ale to jest moje dzisiejsze śniadanie i tak wygląda mój craving, jak mam okres, są to jabłka z cynamonem. Jest to moje ciasto z cateringu, które mam, brownie z bananową jakby taką pianką. Zamieniłam sobie posiłki i będę miała smoothie na podwieczorek, a to będę miała na śniadanie, ponieważ mam okres i mój okres chce czegoś mega słodkiego i czegoś biszkoptowego, więc proszę bardzo, to jest moje śniadanko. O, już jabłko.